Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym Was zaprosić do krótkiej prezentacji Toyoty Prius, która jest wyposażona w silnik hybrydowy i jest z roku 2017. A za mną znajduje się Lexus NX200T, którego realizację możecie już zobaczyć na naszym kanale YouTube'owym. Linka znajdziecie w opisie. Zapraszam do oglądania. Klienci niebawem odbiorą samochody i będą cieszyć się z 5-letniej gwarancji z limitem 100 tysięcy kilometrów, a aby gwarancję zachować, należy serwisować samochód raz w roku bądź co 20 tysięcy przejechanych kilometrów. Regularnie możecie zobaczyć nowe filmy na naszym kanale YouTube'owym. Aby nie pominąć kolejnych filmów, zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału, a jeżeli film Wam się spodoba, zostawcie zasięgową łapkę w górę, w ten sposób wspieracie nasz kanał. Silnik w prezentowanym modelu to czterocylindrowa wolnossąca jednostka o pojemności 1,8 litra i mocy 98 koni mechanicznych. Wraz z napędem elektrycznym łączna moc wynosi ponad 130 koni mechanicznych. Napęd samochodu Toyota Prius zapewnia opracowana przez Toyotę hybrydowa jednostka napędowa o nazwie Hybrid Synergy Drive o układzie szeregowo równoległym. Toroidalny zbiornik LPG został zamontowany w miejscu koła zapasowego. Ma pojemność 50 litrów, co pozwala zatankować około 40 litrów gazu. Natomiast zawór tankowania został umieszczony zgodnie z życzeniem właściciela pod klapką wlewu benzyny. Aby zatankować, należy jednak użyć dołączonego adaptera. W tym modelu Toyoty średnie spalanie benzyny będzie wynosić około 7 litrów, natomiast my litrażowaliśmy samochód podczas jazdy lokalnej, nie przekraczając prędkości 80 km na godzinę. Spalanie gazu wyniosło 5,7 litra plus 0,8 litra benzyny. I mowa oczywiście o spalaniu na 100 km. A teraz ciekawostki. Prius to samochód osobowy klasy kompaktowej o napędzie hybrydowym Hybrid Synergy Drive produkowany przez japoński koncern motoryzacyjny Toyota Motor Corporation od 1997 roku. Od 2015 roku produkowana jest czwarta generacja modelu, natomiast nazwa Prius pochodzi od łacińskiego słowa oznaczającego wcześniejszy. Nazwa ta została wybrana, ponieważ model Prius trafił do sprzedaży, zanim świadomość ekologiczna zaczęła kształtować trendy w motoryzacji. Toyota Prius czwartej generacji została po raz pierwszy oficjalnie zaprezentowana podczas targów motoryzacyjnych we Frankfurcie w 2015 roku. Pojazd został zbudowany na bazie nowej płyty podłogowej TNGA. Stylistycznie pojazd nawiązuje do napędzanej wodorem Toyoty Mirai. Wraz z czwartą generacją pojazdu zadebiutowała nowa wersja napędu hybrydowego, która jest mniejsza oraz lżejsza. Prius w 2016 roku otrzymał 5 gwiazdek w testach bezpieczeństwa Euro NCAP. Nie zabrakło w nim również systemu Toyota Safety Sense. W październiku 2016 roku Prius czwartej generacji został uznany za najbardziej niezawodne auto na amerykańskim rynku w rankingu niezawodności amerykańskiej organizacji konsumenckiej Consumer Reports. A wracając do jednostki napędowej prezentowanego Priusa, źródłem energii jest w nim silnik benzynowy pracujący w oszczędnym cyklu Atkinsona.
Pod względem funkcjonalnym zastosowany w niej układ elektromechaniczny, składający się z przekładni planetarnej i dwóch asynchronicznych trójfazowych silników generatorów elektrycznych, pełni rolę bezstopniowej automatycznej skrzyni biegów, zapewniającej optymalne warunki pracy silnikowi spalinowemu. Pracę układu napędowego nadzoruje komputer, który w zależności od zapotrzebowania steruje przepływem mocy, czyli prędkości obrotowej i momentu obrotowego. Nadwyżka momentu obrotowego silnika spalinowego wykorzystywana jest przez pełniący rolę generatora większy silnik elektryczny, a wytwarzany w nim prąd zasila mniejszy silnik elektryczny, którego prędkość obrotowa sumuje się z przekładni z prędkością obrotową silnika spalinowego. Nadwyżki energii elektrycznej są wykorzystywane do doładowywania akumulatora, którego znaczna pojemność umożliwia także ruszanie i jazdę na krótkich odcinkach bez uruchamiania silnika spalinowego. Do doładowywania akumulatora wykorzystywany jest również prąd wytwarzany w układzie podczas tzw. hamowania rekuperacyjnego. Komputer uruchamia hamulce hydrauliczne dopiero przy silnym hamowaniu. Takie rozwiązanie umożliwia znaczną oszczędność paliwa dzięki zapewnieniu optymalnych warunków pracy silnika spalinowego, wyłączania go wtedy, gdy jest potrzebny i odzyskiwania energii podczas hamowania. W efekcie zapewnia to mniejszą masę oraz większą sprawność i niezawodność układu. Podsumowując, to kolejna realizacja montażu instalacji LPG do samochodu wyposażonego w silnik hybrydowy. Dziękuję Wam za poświęcony czas. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Trzymajcie się. Do zobaczenia.